Damy trochę ciszej. Ramiona, kolana,
Palce,
palce,
kolana, palce,
ramiona, kolana, palce, oczy, uszy, usta, nos.
Plecy, kolana, stopy, kolana, stopy, kolana, stopy.
Brzuch, plecy, kolana, stopy, oczy, uszy, usta, nos.
Ramiona, kolana, palce, kolana, palce, kolana, palce,
Ramiona, kolana, palce,
oczy, uszy, uszy, nos. Kolana, stopy,
Yes.
Stopy,
Yes.
Kolana, palce, ramiona, kolana, palce, oczy, uszy, uszy, nos.
Kolana,
Palce, uszy, uszy, nos.
Hey, Mama Duck said. Come on. Come on, duckies. Ready, steady, go! Okay. No, idziemy? Oh. Go, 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 go. No, dawaj, Charlie.
This way, this way, this way. I want. Okay, one minute, Chrissy. Okay, let's go. You want to do it? Oh, help. Honey. Oh, careful. Uh, sit down. What do you want, Mama duck? Duck?
The, the one you made.
Oh, the one Mama made. You want a duck or a bus?
Yes.
Kwa, kwa. Małe kaczuszki poszły. Kwa, kwa, kwa. Jak ktoś chce chwilę ciszy w domu, wystarczy wrzu- wrzucić moją piosenkę. Jak makiem zasiał. <laughs> Kwa, kwa, kwa.
We don't have five babies. Five little babies.
Beautiful boy. Good boy, Charlie.
Mama, it's not the ducks anymore.
No.
The remote is up there.
Witajcie, kochani, wieczorową porą. Wybraliśmy się na chwilę dzisiaj z piąteczką dzieci na festyn, który mamy dosłownie przy bramie naszego domu, więc szkoda nie skorzystać. Więc um, kupiliśmy już truskawki i truskawkowe napoje, a teraz idziemy poskakać na zamku. Część poszła skakać na zamek. Tosia z Grace wybierają obrazki do malowania.
Co masz? Ale piękny misiu. O, siadaj tutaj. You want this one? Or too small? Okay.
เธอคนนี้ถูกตบอย่างแรงจนอายุเปลี่ยน
Idzie Tosia z obrazkiem. Gracie nie może doczekać się na farby. Rozgląda się, gdzie ten pan z tymi farbami. Hej. Masz, zjedz swoją truskaweczkę. Nie ma jak truskawki na patyku. Nie chcesz? Gracie się pomyliło. Czerwona bluzeczka, a żółty miś. No ale cóż.
Mama, why is it?
Pogoda, powiem wam, taka sobie, jak to w porze deszczowej. Właściwie teraz pada deszcz, ale nie na tyle mocno, żeby nas tutaj przegonił. Jest troszeczkę właśnie mokro, widać po stolikach. Troszkę może się wolniej też zjeżdża na zamku, ale nie przeszkadza nam to w malowaniu na świeżym powietrzu, patrzeniu na gwiazdy i tak dalej. Chmury przesłoniły wszystkie gwiazdy. <laughs>
What? I think a mosquito bit me on my arm.
Mm. Patrzcie, jakie tutaj, ile much lata. Aleksander kupuje figurkę do malowania. Okay. Thank you. Wow, banana.
I go a little bit down.
Did you like it? <laughs> Okay, go again. Sobie radzi Gracie z Kubanem. Na początku nigdy nie umiała wchodzić na tę zjeżdżalnię, a teraz?
My my yellow is now green.
How are your bananas? Tak właśnie wygląda e, zabawa na tajskiej wiosce. Jak widać, e, dużo tajskich dzieci, tajskie rodziny. Raczej tutaj nie ma żadnych obcokrajowców oprócz nas. Ale jest bardzo przyjemnie, chociaż pada deszcz. Podoba mi się to, że nawet, wiecie, duzi chłopcy, dziesięć dwanaście lat, chcą malować takie o figurynki farbami. Spotykają się rodzinami przy takich malutkich stoliczkach. Kupują tutaj figurynki i malują. Rodziny, dzieci, starsi, młodsi. Fajne spędzanie czasu. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Dzieci sobie tam skaczą, a ja tutaj przeglądam muzułmańskie stroje i powiem wam, że mnie się bardzo podobają. Zobaczcie, jakie fikuśne. Szczególnie takie małe są bardzo słodziutkie. A co tutaj dalej jest, to już wam pokazuję. Macie tutaj, zobaczcie, jakie pięknie zdobione sukieneczki świecące. Naprawdę, moda muzułmańska wcale nie jest taka zła. Wiele już widziałam sukienek i niektóre kobiety naprawdę wyglądają jak księżniczki. Wow, piękne. Tu te kapelusze ichniejsze. Też różne rodzaje do wyboru, do koloru. O, jaki ładny z kwiatuszkami. Mhm. Ogólnie to mi się zawsze wydawało, że y, muzułmańscy mężczyźni y, nie są jakoś tak prorodzinni, że to jest jakby y, do matek należy wychowanie i okazywanie miłości. A właśnie pokazałam wam takie dwie scenki po prostu. Ojcowie ze swoimi dziećmi, muzułmanie, normalnie tak jak Europejczycy, przytulają, chodzą za rączkę. Także niczym się naprawdę nie różnią ci ludzie od nas. Może tylko i wyłącznie ubiorem i z jakimiś jakby kulturowymi, kulturowe różnice są, ale tak człowieczeństwo jest pokazane. Dzieciaki szaleją. Razem z Gracie, która gdzieś tam też jest między nimi. A ten pomarańczowy ananas przypomniał mi o napoju, który jest tutaj do kupienia, ananasowy. Do tej pory braliśmy truskawkowy, ale po drodze z powrotem kupię ten ananasowy, bo jest przepyszny. Dosłownie, jakbyście sobie mogli wyobrazić. Najsłodszy ananasowy kompot smakujący jak ananas. To właśnie tak to smakuje.
Hej! Trochę spocona, trochę deszcz spada. Hej, chcesz piciu? Banana.
Alex's fault for leaving his bananas.
To będą zielone banana, banano żółte czy czarne. Troszkę niedojrzałe, tak Gracie? Niedojrzałe? Mieliśmy już iść, ja poszłam po reklamówkę na nasze obrazki. E, ja się odwracam i idziemy już w kierunku domu, a pan krzyczy za nami, nie, nie, ja się odwracam, patrzę, a tam Gracie z pędzelkiem prawie wszystkie te figurki jak jeden chciała pomalować. No i uparła się, że jeszcze jedną, więc jeszcze jedną ma tutaj maluje. Charlotte też sobie kupiła misia do malowania. Chwilę jeszcze pomalują i pójdziemy do domku. Jak widzicie, jesteśmy dookoła otoczeni miejscową ludnością. Każdy może być ubrany jak chce. Przeróżne tutaj style są, od muzułmańskich do tajskich, do jakichś afrykańskich. Nikt tutaj nikogo palcem nie wytyka. Wszyscy są jakby tak jakby jedną wielką rodziną, która sobie tutaj współistnieje. Tajowie razem z, z muzułmanami, razem z Chińczykami i innymi narodowościami. Szukam jakichś tutaj e, czegoś ciekawego, bo no dzieci bawią się na tym zamku i bawią, nie chcą schodzić, a mnie się już trochę nudzi. Pomalowaliśmy obrazków, jestem bogatsza o e, te cementowe banany, ananasy i jakieś misie, kotki i kilka obrazów.
Hej! Jak było? Fajnie? Już spocone, idziemy do domu. Ty co masz, czekoladę czy farbę? <laughs> Ja. W ogóle bardzo wielu mężczyzn, jak widzicie, tutaj za mną stoi pan mężczyzna w sukienkach. One się chyba nazywają sarongi. To nie są sukienki, tylko takie długie jakby spódnice, e, chyba sarong. Niech mi ktoś uświadomi, jak to jest, że ci mężczyźni noszą te, te okrycia, bo ja po prostu się na tym nie znam zupełnie. Tylko obserwuję, że chodzą w długich właśnie e, takich zamiast spodni, e, takich właśnie sarongach. Have, go and pay the lady. Yes. Not the goat, Gracie. <laughs> No. No. Powiem wam, że jedzenie to naprawdę wygląda obłędnie i pachnie bardzo, bardzo dobrze. Głównie sprzedawane są właśnie takie szybkie jakieś przekąski, napoje, specjały tajskie, przepyszne i niedrogie. Patrzcie, jak pani się pięknie świeci ten ta, ta chustka. To jest bardzo pyszne. Jak to kiedyś zobaczycie w Tajlandii. Naprawdę przepyszne. Panowie policjanci zawsze zawiadują ruchem. What do you want? Do you want something? This one?
Something like this one.
Okay. Uh, don't touch. If you want one, pick one. That one?
What's the one on the
Uh, not good. That one?
Dobre? Mmm, Gracie, o, niam, niam. No popatrzcie, w przeciągu kilku chwil pani organizuje pyszny kompocik ananasowy e, i naprawdę one są przepyszne, polecam wszystkim do spróbowania. Taka szklanka kosztuje trzydzieści czterdzieści batów, zależy od kogo. Mm. Słodkie? Mm, niam, niam. To mi bardzo przypomina orężady polskie, takie jak kiedyś były. Market trwa tak do godziny dziesiątej, jedenastej, nawet do północy. A przed naszym domem zobaczcie, ile motorów. Dobrze, że nie musimy nigdzie jechać na zakupy, bo się by nie dało. Po prostu zastawione. Mam dosłownie kilka drobiazgów, herbaty e, tajskie, ananasowy kompot, truskawkowy kompot. E, chyba pad thaia jednego z krewetkami wzięłam. I tyle na dzisiaj. Uff. Dobranoc wszystkim, życzę wam e, cudownej, ciekawe, jaki dzisiaj jest dzień? Sobota, to cudownej niedzieli. <laughs> Nasz uliczny market dobiega już końca. Dzisiaj się pozbierają, jutro praktycznie nic nie będzie. E, mam nadzieję, że w końcu będziemy mogli wyjechać autem, bo jak na razie wszędzie jesteśmy zastawieni e, motocyklami. A chciałam wam powiedzieć dzisiaj, jeżeli kiedykolwiek spotkacie bitą śmietanę z lodem w Tajlandii, to spróbujcie, to jest coś tak pysznego, że ja w życiu tak dobrej bitej śmietany nie jadłam. I te kostki lodu, no też są przepyszne, ja nie wiem, zwykły lód ze śmietaną, coś wspaniałego.
นะครับ เราจะได้ร่วมรับฟังการเสวนาธรรมกันก่อนครับครับผม ซึ่งในขณะนี้ครับท่านอาจารย์
Tak wszystkim posmakował e, napój z lodów i bite śmietany, że zostałam wysłana po więcej.
ใช่ครับ อาจารย์อาทิตย์วัชดีก็ เป็น คุณครูจาก โรงเรียน เมตตา ธรรม นะครับ เกาะ ลันตา จังหวัดกระบี่นี่เองดังนั้น ครับ เอฟ ซี ครับจับจอง เก้าอี้ครับ มี ให้ ท่านได้นะครับ
Więc e, długo stałam w kolejce, bo bardzo duże zainteresowanie. Ale jeszcze raz polecam. Bita śmietana z kostkami lodu, super!